Dzień dobry kochani, witam Was na moim kanale. Dzisiaj chciałabym zaprosić Was na taki luźny vlog z nami na wyjeździe. Jedziemy właśnie dzisiaj do Sopotu. Co prawda od nas nie jest daleko do Sopotu, ale już tak stęskniliśmy się za jakimiś wyjazdami, za basenami, za takim luźnym odpoczynkiem, że stwierdziliśmy, że musimy zabrać naszego Olusia i gdzieś dzisiaj wyskoczyć. Tak więc idziemy na jedną noc i mam nadzieję, że miło spędzicie dzisiaj z nami czas. A ja stwierdziłam, że muszę nagrywać dużo więcej takich filmików, ponieważ Oli rośnie po prostu z dnia na dzień, tak się zmienia. Kiedy patrzę na zdjęcia gdzieś tam sprzed kilku miesięcy, to mam wrażenie, że nie wiem, gdzie uciekł mi ten czas, więc chciałabym ten czas sobie tutaj na trochę dłużej zatrzymać i móc potem wrócić do tych filmików i pooglądać właśnie, jak był malutki, jak fajnie z nami spędzał czas. Chciałam Wam pokazać też, jak wygląda nasza walizka. Tak jak dawniej taka walizka wystarczała tak naprawdę mi na moje same rzeczy na cały tydzień, to teraz tak naprawdę większość tych rzeczy zajmują rzeczy Olka. Tutaj mamy właśnie oczywiście pampersy, też pampersy takie specjalne na basen, bo dzisiaj właśnie planujemy wyjść, jego ulubiona maskotka i jakieś tam, wiecie, środki do pielęgnacji. To są jego ciuszki, pod spodem są moje. Tu jak widzicie mamy nasz też talerzyk do jedzenia i śliniaczek. No a tam w drugiej części już są kosmetyczki, jakieś tam prostownice i tego typu rzeczy. Udało nam się wyjechać, jesteśmy już w aucie. Tutaj nasz kierowca, proszę bardzo. Chyba pierwszy raz, nie? Od długiego czasu udało nam się wyjechać, także jesteśmy na czas. Tak jak się umawialiśmy, jest 11.
15 minut studenckiego.
No ale nie, no już od długiego czasu nam się udało naprawdę wyjechać sprawnie, całkiem to wyszło. Dzięki temu, że ja się wczoraj pakowałam. <laughs> Nie?
Mhm.
Słuchajcie, dojechaliśmy już na miejsce, jesteśmy pod naszym hotelem, ale niestety jest to godzina 13, a doba zaczyna się dopiero od godziny 15 i też nie pozwolili nam szybciej wejść ze względu na to, że jeszcze trwają wymeldowania z dnia poprzedniego. Także jeszcze idziemy na spacerek.
Ja mam ciepłego grzańca, właśnie Karsten mi przyniósł, a on sobie tutaj pije piwko.
No dwa sobie wziąłem.
I czujemy się prawie jakby było normalnie, nie?
Tak.
Prawie.
Oli.
A tutaj nasz Oli. Jesteśmy już właśnie w hotelu, zameldowaliśmy się do naszego pokoju i powoli będziemy się przebierać i iść na basen. Tak więc jestem ciekawa, jak Olkowi się spodoba, bo to będzie taki jego pierwszy raz na basenie. No, mam nadzieję, że tak samo jak lubi wodę w domu, kiedy się kąpie w wanience, tak samo polubi tutaj kąpiel w basenie. Tak więc zapraszam Was do oglądania dalej, zabieram Was oczywiście ze sobą. I Oli jedzie pierwszy raz na basen, jest taki podniecony. Już to widzę w nim, że on jest normalnie, on nie wie, co się będzie działo jeszcze, ale już jest taki... Nie? <laughs> Ja Was nagrywam. Oli, gdzie ty idziesz?
Do wody, nie?
Ciupi, idzie się kąpać.
Chodź, idziemy.
Zobaczcie, wróciliśmy z basenu, a już w naszym pokoju czekało takie fajne właśnie łóżeczko dla Olusia, nawet tutaj z taką piękną pościelą. Także super, naprawdę to jest fajna opcja, jak się podróżuje z dzieckiem, nie? Takim malutkim.